Nazywam się Patrycja Łapeta, jestem ze szkoły sto czterdzieści w Wawrze.
E, Chciałam się zapytać, dlaczego wzię- zgodziła się Pani, zdecydowała się Pani wziąć udział w programie Szkolna Edukacja Tenisowa?
Ponieważ sama kiedyś próbowałam grać w tenisa ziemnego i e, nauczanie tenisa ziemnego w tamtych czasach, e, znaczy no, dobrych parę lat temu, e, było troszeczkę nudne i być może dlatego moja edukacja skończyła się na takich podstawach. Natomiast e, teraz, kiedy widzę, że rzeczywiście można używać sprzętu, który jest bezpieczny dla dzieci, wygodny w użyciu, można rzeczywiście z nimi się bawić, można przeprowadzać różnego rodzaju gry, zabawy po to, żeby je zachęcić do tego sportu i tylko wyłącznie dlatego, wydaje mi się, jest to rzecz bardzo warta zachodu.
Mm, Hasło programu Szkolna Edukacja Tenisowa. Hasłem tego programu jest e, zwalczanie otyłości wśród dzieci i młodzieży. Pani zdaniem ten program ma szansę w tym pomóc?
Ja myślę, że w ogóle ten program jak najbardziej, ale w ogóle generalnie y, wszelkie uprawianie aktywności ruchowej sprzyja właśnie zwalczaniu otyłości wśród dzieci, sprzyja zdrowemu odżywianiu i zdrowemu trybowi życia. Dlatego jako jedna z nielicznych i kolejnych, powiedzmy, akcji uważam, że jest jak najbardziej wskazana i dobra.
E, Dzisiaj odbyło się przekazanie e, sprzętów mini, mini tenisa do szkół. Proszę powiedzieć, e, kiedy w Pani szkole będą wprowadzane takie ćwiczenia, na przykład jak dzisiaj, kiedy to będzie wszystko wprowadzane, takie zabawy z tenisem właśnie?
Na lekcjach jest to o tyle trudne, że jesteśmy zobowiązani na dzień dzisiejszy harmonogramem, który planujemy we wrześniu, czasem nawet troszkę wcześniej i nie zawsze możemy w ciągu roku, powiedzmy, wprowadzić takie, za, takie zajęcia z nowej jakby dyscypliny. Natomiast jeśli chodzi o zajęcia S K S-u, zajęcia dodatkowe, tudzież otwarte sale czy boiska szkolne, które w naszej dzielnicy są przeprowadzane, można to wprowadzić w zasadzie w każdej chwili. Zapoznanie dzieci z takim sprzętem niekoniecznie musi odbywać się na zasadzie lekcji, a może być na zasadzie zabawy, po prostu oswojenia dzieci z danym sprzętem.
E, Jak Pani myśli, jak dzieciaki przyjmą e, tenisa w szkole? Bo pewnie dla nich to jest coś nowego, prawda?
Ja myślę, że jeśli zobaczą, że jest to zabawa, przy której oni mogą się wszyscy w zasadzie bawić, a nie tak jak do tej pory wydawało się, że tenis ziemny jest takim bardziej indywidualnym sportem, to myślę, że będzie im się bardzo podobał, bo często gęsto są dzieci, które przychodząc do mnie na S K S zaglądają, widzą w magazynku stare rakiety do tenisa ziemnego, jakieś pozostałości po innych nauczycielach, tudzież przyniesione przez kogoś, a nuż widelec się przyda. Są to duże rakiety, ciężkie rakiety, nie nadające się dla dzieci, ale interesują się tym, są ciekawe, co to jest, do czego to służy i myślę, że teraz, kiedy dostaną taki sprzęt i będą mogły wziąć do rączki i popróbować się tym bawić, będzie super.